W wieku 37 lat Conchita Wurst rozbiła wieloletnie milczenie jednym wyznaniem, które wstrząsnęło opinią publiczną. Artystka znana z triumfu na Eurowizji i z odważnego wizerunku nagle odsłoniła najbardziej chronioną część swojego życia partnera, o którym od lat krążyły jedynie domysły. To wyznanie spadło na media jak grom z jasnego nieba, bo Conchita przez całą karierę konsekwentnie oddzielała sceniczne ja od prywatności Toma Neuwirtha. Dlaczego więc właśnie teraz zdecydowała się mówić otwarcie? Co zmieniło się w świadomości i dojrzałości artystki, że postanowiła ujawnić prawdę o swoim życiu uczuciowym? Reakcje fanów są gwałtowne, jedni wyrażają wsparcie, inni zaskoczenie, a media europejskie natychmiast ruszyły do analizy tej deklaracji. Czy to początek nowego etapu w karierze Conchity i jaką rolę odegra w nim jej partner? Co jeszcze kryje kulisy tego nagłego wyznania? Wraz z ujawnieniem partnera Conchita Wurst otworzyła drzwi do świata, który przez lata pozostawał całkowicie niewidoczny. Kim jest osoba, która zdołała zdobyć zaufanie artystki tak skrytej w kwestiach prywatnych? Według informacji zbliżonych do otoczenia Conchity, jej partner pochodzi spoza show biznesu, pracuje w branży kreatywnej i od lat unika jakichkolwiek publicznych wystąpień. To człowiek cichy, stonowany, z wyraźnym zamiłowaniem do sztuki i przestrzeni wolnej od kamer. Jego dyskretna natura miała być jednym z kluczowych powodów, dla których Tom Neuwirth odnalazł w nim spokój i bezpieczną przystań. W relacjach osób bliskich pojawia się powtarzające określenie niezwykle empatyczny. Taka właśnie postawa miała zbudować pomost między światem Conchity i światem jej partnera, dwa światy, które na pierwszy rzut oka wydawały się całkowicie odmienne. Źródła podają, że para poznała się kilka lat temu podczas zamkniętego wydarzenia artystycznego w Wiedniu, gdzie Tom Neuwirth występował w roli gościa, a jego przyszły partner prowadził niewielką część programu poświęconą sztuce multimedialnej. Spotkanie nie miało w sobie nic spektakularnego, jednak według świadków między nimi natychmiast pojawiła się naturalna łatwość rozmowy, jakby rozumieli się jeszcze przed pierwszym słowem. Z czasem odkryli wspólne fascynacje estetyką sceny, potrzebę wyrażania siebie oraz wrażliwość, która w show biznesie bywa częściej ciężarem niż darem. To właśnie ta subtelna zgodność charakterów sprawiła, że Conchita zaczęła stopniowo przekraczać własne granice i wpuszczać go w swoją najbardziej chronioną przestrzeń.
Ludzie z otoczenia artystki wspominają o jednym konkretnym momencie, który okazał się przełomowy. Podczas jednego z intensywnych okresów pracy nadepnęły na Toma Neuwirtha skrajne emocjonalne obciążenia związane z wizerunkiem Conchity, presją mediów i rosnącym oczekiwaniom publiczności. Wówczas jej partner miał wypowiedzieć krótkie, ale niezwykle poruszające zdanie, które stało się fundamentem ich relacji: nie musisz być Conchitą dla mnie. Chcę poznać ciebie. To wyznanie otworzyło nowy rozdział w życiu artystki, która dotąd żyła rozdarta między sceną a własną tożsamością. Od tego momentu Conchita wiedziała, że ten człowiek nie tylko rozumie jej świat, ale potrafi go unieść razem z nią. Nie oznacza to jednak, że ich historia pozbawiona była trudności. Wręcz przeciwnie, to właśnie presja sławy i nieustanna obecność mediów stanowiły najtrudniejszy test dla tej relacji. Wielu komentatorów podkreśla, że bycie partnerem osoby o tak globalnym wizerunku jak Conchita Wurst wymaga niezwykłej siły psychicznej, zwłaszcza kiedy opinia publiczna domaga się szczegółów, a każde milczenie rodzi kolejne spekulacje. Para wielokrotnie doświadczała sytuacji, w których życie prywatne zaczynało przenikać się z zawodowym, a rozróżnienie między Tomem Neuwirthem a Conchitą Wurst stawało się coraz trudniejsze. W takich momentach ich więź przechodziła prawdziwą próbę, bo tylko wzajemne wsparcie pozwalało przetrwać gwałtowne fale medialnych interpretacji i plotek. Partner Conchity miał jednak stać się nie tylko ostoją emocjonalną, ale także inspiracją twórczą. Jak podkreślają osoby związane z branżą muzyczną, wpływał na nowe kierunki artystyczne, jakie Conchita zaczęła eksplorować w ostatnich latach. Jego obecność miała wnosić do jej pracy świeże spojrzenie i odwagę w eksperymentowaniu z wizerunkiem bez presji spełnienia oczekiwań tłumu. To on podobno zachęcał ją, aby zaczęła pokazywać światu bardziej autentyczną stronę siebie, nie tylko poprzez muzykę, ale także poprzez sposób komunikacji z fanami. W wielu zakulisowych sytuacjach to właśnie jego spokój sprawiał, że Conchita zyskiwała dystans do ciągłej burzy medialnej wokół swojej osoby. Decyzja o upublicznieniu tej relacji nie była impulsywna. To wynik długo dojrzewającego procesu wewnętrznego, który zbiegł się z momentem, w którym artystka poczuła, że nie musi już niczego udowadniać. W mediach coraz częściej mówi się, że jej wyznanie to nie próba wzbudzenia sensacji, lecz świadectwo emocjonalnej dojrzałości i konsekwentnego budowania własnej wolności.
Conchita od dawna starała się podkreślać znaczenie autentyczności i prawa każdego człowieka do życia według własnych zasad i właśnie teraz postanowiła uczynić kolejny krok w tym kierunku. W jej słowach pobrzmiewa przekonanie, że każdy zasługuje na miłość, równość i możliwość bycia sobą bez strachu przed oceną. Ujawnienie partnera wywołało natychmiastową reakcję. Internet zapełniły komentarze fanów, jedni pisali o wzruszeniu, drudzy o szoku, inni o ogromnym zadowoleniu, że artystka wreszcie może żyć pełnią siebie. Media w Austrii, Niemczech i w całej Europie rozpoczęły intensywne analizy tego, co oznacza ten krok dla jej kariery i wizerunku. Niektóre portale publikowały archiwalne zdjęcia, które dziś w nowym kontekście nabierają zupełnie innego znaczenia. Znawcy popkultury zauważyli, że już wcześniej można było dostrzec subtelne sygnały bliskości, takie jak dyskretne spojrzenia na wspólnych wyjściach, czy niewypowiedziane gesty wsparcia. Dopiero teraz te elementy układają się w spójną historię, której głównym wątkiem jest odwaga, by kochać poza kamerami. Wiele wskazuje, że przyszłość tej pary będzie budowana na harmonii i ostrożności. Conchita podkreśliła, że mimo ujawnienia nie zamierza wpuszczać mediów w codzienność swojej relacji i jej partner również chce zachować daleko posuniętą prywatność. Wizja wspólnych projektów artystycznych pojawia się w komentarzach bliskich im osób, ale nic nie zostało jeszcze oficjalnie potwierdzone. Jedno jest pewne, decyzja o wyjściu z cienia była dla nich początkiem nowego rozdziału, a ich relacja ma wszystkie cechy, by trwać i rozwijać się niezależnie od medialnych burz. Co jednak jeszcze kryje się za kulisami tego odważnego gestu i jakie nieujawnione fakty mogą zmienić odbiór całej historii? Co sprawiło, że właśnie teraz, o godzinie największej uwagi publicznej, Conchita postanowiła odsłonić swoją najskrytszą prawdę? Czy fani są gotowi na dalsze odkrycia? W miarę jak kolejne godziny mijały po ujawnieniu prawdy, atmosfera wokół Conchity stawała się coraz bardziej gęsta, a komentarze w sieci tylko podsycały napięcie. Wypowiedzi ekspertów zaczęły nakładać się na emocjonalne reakcje fanów, tworząc obraz sytuacji, w której normalne życie prywatne artystki staje się nagle wydarzeniem o skali kontynentalnej. Wśród wielu głosów powtarzała się jedna myśl, że ta decyzja nie była jedynie aktem szczerości, ale symbolicznym gestem wobec tych wszystkich, którzy przez lata widzieli w Conchicie nie tylko artystkę, lecz także ikonę walki o autentyczność. Teraz po raz pierwszy można było dostrzec, jak bardzo ten ciężar odpowiedzialności wpływał na codzienność Toma Neuwirtha i jak ważne było dla niego znalezienie u boku partnera przestrzeni wolnej od interpretacji i ocen.
Relacje osób z ich otoczenia ujawniają, że w ostatnich miesiącach doszło do kilku sytuacji, które mogły przyczynić się do decyzji o wyjściu z cienia. Jedna z nich dotyczyła pewnego prywatnego wyjazdu do Barcelony, podczas którego para miała po raz pierwszy poczuć, że ukrywanie relacji wymyka się spod kontroli. Świadkowie opowiadali o krótkich momentach, gdy Conchita pozwalała sobie na spontaniczność i czułość zupełnie niepodobną do jej publicznej powściągliwości. To właśnie wtedy partner artystki miał po cichu zasugerować, że może nadszedł czas, aby przestać dostosowywać życie do oczekiwań obcych ludzi i zacząć tworzyć własne zasady w pełnym świetle dnia. W tle tych wydarzeń pojawiały się jednak także wątpliwości, bo każde wyznanie w świecie show biznesu wiąże się nie tylko z emocjonalnym wyzwoleniem, ale także z ryzykiem. Wśród doradców Conchity panowało przekonanie, że ujawnienie partnera może wpłynąć na sposób, w jaki media interpretują jej kolejne projekty artystyczne, a nawet na sposób, w jaki publiczność czyta jej sceniczny wizerunek. Mimo to artystka wydawała się coraz bardziej zdeterminowana, aby oddzielić wreszcie przeszłą ostrożność od teraźniejszej potrzeby wolności. To poczucie dojrzewania decyzji dało ton całej tej historii pełnej napięcia, ale prowadzącej do poczucia nieuchronności, że słowa w końcu musiały zostać wypowiedziane. Gdy informacja trafiła do mediów, partner Conchity znalazł się w centrum uwagi, mimo że całe życie robił wszystko, aby tej uwagi uniknąć. Kilku bliskich znajomych przyznało anonimowo, że był przygotowany na burzę, lecz skala reakcji go zaskoczyła. Tym bardziej, że nie pojawił się żaden oficjalny komentarz z jego strony, a jedynym świadectwem jego obecności była krótka fotografia wykonana w garderobie podczas jednego z koncertów, zdjęcie, które wcześniej wydawało się nieistotnym kadrem, teraz analizowano w najdrobniejszych detalach. Ta zmiana w percepcji pokazała, jak niewiele potrzeba, aby intymny obraz dwojga ludzi stał się materiałem do interpretacji dla całej Europy. Z każdym kolejnym dniem rosło zainteresowanie kulisami relacji i tym, jak wyglądała ich codzienność, zanim zapadła decyzja o ujawnieniu. Wspominano o długich rozmowach nocnych, które prowadziły do wzajemnego otwierania się, o wspólnych spacerach po Wiedniu odbywanych zawsze w najmniej uczęszczanych godzinach, o drobnych gestach troski, które dla bliskich były oczywistym dowodem, że ta relacja ma wyjątkową jakość. Wszystko to budowało obraz związku, który dojrzewał cierpliwie daleko od sceny i który zyskiwał siłę właśnie dzięki temu, że nie towarzyszyły mu flesze aparatów. Mimo rosnącego szumu medialnego, Conchita miała zachować spokój, który zdaniem jej współpracowników wynikał z głębokiego przekonania, że zrobiła właściwy krok.
W jej postawie można było dostrzec ulgę, jakby zdjęła z ramion ciężar, który nosiła od lat. Ten rodzaj wyzwolenia nie miał nic wspólnego z prowokacją czy potrzebą rozgłosu, lecz z poczuciem, że wreszcie może mówić jednym głosem jako artystka i jako człowiek. Jej partner również miał odegrać w tym znaczącą rolę, okazując jej wsparcie, które nie wymaga słów, a jedynie obecności. Wciąż jednak pozostawały pytania, na które opinia publiczna domagała się odpowiedzi. Jak ta relacja wpłynie na dalszy rozwój kariery artystki? Czy ich wspólne plany obejmują kolejne projekty artystyczne, czy może bardziej prywatne dążenia? Co oznacza dla nich przyszłość w świecie, gdzie każda informacja potrafi rozpalić wyobraźnię milionów? I przede wszystkim, czy decyzja o ujawnieniu była jedynie początkiem większej zmiany, która dopiero zacznie wychodzić na światło dzienne? W cieniu tych spekulacji oboje mieli kontynuować swoje życie w możliwie największym spokoju, starając się nie pozwolić, aby presja opinii publicznej zakłóciła delikatną równowagę budowaną przez lata. Jednak emocje, jakie wywołała ta historia, wciąż nie słabną, a każdy kolejny dzień przynosi nowe interpretacje i nowe pytania, które tylko potęgują zainteresowanie kulisami ich związku. Co jeszcze może ujawnić się, gdy kolejne warstwy ich prywatności zaczną delikatnie uchylać się przed światłem mediów i czy świat jest gotowy na dalsze odsłony tej historii, która już teraz poruszyła miliony? Wraz z narastającą falą komentarzy sytuacja zaczęła przyjmować wymiar niemal teatralny, jakby cała Europa wstrzymała oddech, czekając na kolejny ruch Conchity. W newsroomach największych stacji telewizyjnych trwała gorączkowa analiza słów, jakie padły w jej krótkim oświadczeniu, a każdy ekspert próbował odczytać ukryte znaczenia między liniami. W przestrzeni medialnej pojawiły się także opinie, że artystka celowo wybrała moment, w którym jej kariera znajduje się na stabilnym etapie, aby móc pozwolić sobie na gest tak osobisty i ryzykowny. Jednak ci, którzy znają ją od lat, powtarzają, że nie była to decyzja strategiczna, lecz emocjonalna, dojrzewająca powoli z każdym miesiącem coraz trudniejszym do ukrycia. W tym samym czasie jej partner, choć nadal nieobecny publicznie, stał się mimowolnym bohaterem medialnych debat. Portale zaczęły rekonstruować jego życie zawodowe i osobowość na podstawie szczątkowych informacji, które do tej pory nigdy nie budziły sensacji. Gdzieniegdzie pojawiały się relacje dawnych współpracowników, którzy opisywali go jako osobę spokojną, precyzyjną, niezwykle uważną w kontaktach z innymi. W ich słowach pobrzmiewał szacunek, a czasem nawet zdziwienie, że ktoś tak konsekwentnie unikający rozgłosu znalazł się nagle w sercu jednego z najgłośniejszych medialnych zamieszań ostatnich lat.
To zestawienie dwóch światów, światła reflektorów i światła domowej lampy, tworzyło napięcie, które widzowie chłonęli jak kolejne odcinki serialu. W wypowiedziach fanów pojawiały się wątki, które do tej pory nie były publicznie podejmowane. Wielu zwracało uwagę na drobne sygnały dostrzegane podczas koncertów i wystąpień Conchity, sygnały, które dziś odsłonięte na nowo układały się w spójną historię obecności kogoś ważnego tuż za kulisami. Mówiono o sposobie, w jaki artystka wracała na scenę po momentach wyczerpania, o nieoczekiwanych przebłyskach czułości w jej spojrzeniu, o determinacji, która, jak twierdzili wierni fani, mogła wynikać tylko z czyjejś niewidocznej, ale stałej obecności. Te wspomnienia zaczęły funkcjonować jako dowody emocjonalne, elementy układanki, którą opinia publiczna próbowała sklejać z coraz większą intensywnością. Napięcie rosło również dlatego, że wciąż brakowało oficjalnych szczegółów, co jedynie podsycało zainteresowanie i plotki. W pewnych kręgach zaczęto mówić o rozmowach, które miały toczyć się za zamkniętymi drzwiami między artystką a jej zespołem doradców. Wspominano o długich naradach, podczas których rozważano wszystkie możliwe konsekwencje i reakcje publiczne, a także o wewnętrznej walce między potrzebą ochrony prywatności a narastającą potrzebą uczciwości wobec samej siebie. To wszystko nadawało wydarzeniu atmosferę wyboru dramatycznego, ale nieuniknionego, jakby kulminacja tej historii musiała kiedyś nadejść i tylko kwestia czasu oddzielała ją od rzeczywistości. Tymczasem osoby z otoczenia Conchity zaczęły ujawniać kolejne fragmenty kulisów, opisując, jak przez lata towarzyszył jej partner w momentach najtrudniejszych emocjonalnie. Według nich to on uczył ją wracać do równowagi, gdy presja stawała się zbyt silna. On pomagał jej oddzielać wizerunek sceniczny od prawdziwego ja, a także on wspierał ją, kiedy media próbowały narzucać interpretacje, których nie była w stanie kontrolować. Te świadectwa zaczęły układać się w obraz relacji, która rosła w ciszy z dala od blichtru, a jednocześnie była potężna w swojej autentyczności. W tej intymnej dynamice kryło się coś, co publiczność zaczynała odczuwać instynktownie, że za maską artystycznego performansu kryła się opowieść o człowieku, który wreszcie chce oddychać pełną piersią. Każda nowa informacja była przyjmowana z rosnącą fascynacją, bo historia nabierała warstw i głębi, której nikt się nie spodziewał. To już nie było tylko pytanie o to, kim jest partner Conchity, ale co ta relacja mówi o niej samej, o jej drodze do akceptacji i o odwadze, by wybrać życie szczere, a niewygodne.
Im więcej o tym mówiono, tym bardziej stawało się jasne, że w tej decyzji nie chodziło o uwagę mediów, lecz o przełamanie czegoś fundamentalnego w jej własnym postrzeganiu siebie. To sprawiało, że widzowie w całej Europie czuli, że uczestniczą w czymś przełomowym, czymś, co wykracza poza ramy zwykłego newsa i dotyka sedna ludzkiego.